Cześć, jak się macie? Z tej strony Kocyka. Dzisiaj sobie rozpoczynamy kolejną przygodę na PL16. Tak, nowy serwer jest. Ja się już właśnie zaloguję, bo rejestrację wstępną miałem. No i zaczynamy. Tak. Akurat opis to oczywiście już zmieniam. Let's play HeroZero. Kanał Kocyk. Dobrze. Zróbmy swoją pierwszą misję od razu. Naprawdę ja się śpieszę od razu. <laughs> Bo no, ten serwer już wystartował godzinę lub dwie właśnie godziny później. No a ja jestem właśnie aktualnie o 11:26. Tak. Ja po prostu już link skopiuję, bo mam jakby taką malutką ekipę złożoną już. No ale co możemy powiedzieć? Poczekajcie tylko. Dobra. Poczekajcie. Dobra. Co teraz? Możemy kupić sobie wspomagacza, ale ten właśnie dostaniemy. Ten możemy dostać na trzecim levelu. W ogóle <laughs> po prostu to jest nowa przygoda. Naprawdę stresuję się, jak będzie właśnie na tym serwerze. Za chwilę zobaczymy też sobie top 10, żeby, no wiecie, zobaczyć, kto jest najlepszy. Dobra, damy sobie w kondycję, aż w siłę sobie damy jeden. Bo teraz naprawdę mi nie zależy na jakby takich statach, tylko no wiecie. Dobra, zaatakujmy sobie rób 23. Dobra, wygraliśmy. Yeah, pierwsza walka wygrana. Okej. No i mamy 15 oponek, no to jest dobrze. Ukończ tutorial, mamy hajs, ok. Teraz ja będę robił treningi. Tak, kto jest najlepszy? O mój Boże. Już 21 level ma gościu. Dobra. No już wszyscy się rozwijają. Naprawdę. Zagrajmy razem film. To taksi? Taksi. Aha. Aha.
2000 złota? O Boże. 200 oponek to. Sorry, no nie. Ja nie chcę właśnie. Dobra. Zaatakujmy sobie kogoś, bo chcę właśnie trochę, no, pieniędzy zarobić. No niestety to przegraliśmy. Ale dobrze, ja właściwie... O, jeszcze bohaterski czyn. Okej. O, bo już dostaliśmy dużo tych achievementów, że... <clears throat> No nie powiem. Będę robił oczywiście własną drużynę i każdy może do niej dołączyć. Nie wiem, jakie będzie wpisowe, ale na pewno jakieś będzie. Kurde, patrzcie. To jest najlepsza drużyna na razie. O Boże. Dobra, po prostu zaatakujmy sobie kogoś, bo no wiecie. Dobra, może sobie kupmy jakieś przedmioty na razie jeszcze. No i atakujemy. Dobra. O, na razie jest tak 4000 graczy, tak widzę. No nawet powiem. No proszę. Właśnie tym, to jest minus, że wszyscy już prawie są ubrani. Dobra, wolę właśnie z tego atakować. Dobra, tu mamy więcej kondycji, ale chyba przegramy. A nie, dobra, wygraliśmy. Tak. O, tu mamy 16. Chyba wygramy również. Wygraliśmy, okej. Możemy za chwilę iść do ligi, jak wygramy tą walkę teraz. Abyśmy wygrali. Dobra, wygraliśmy. To teraz będziemy w lidze chyba. O nie, 7 honory mi brakuje. A szkoda. Dobra, o, mamy już jedną oponkę. Bardzo się z tego powodu cieszę. Naprawdę. <clears throat> O, mogę sobie kupić na razie wspomagacz. <clears throat> Ale nie, na razie nie. <clears throat> Przepraszam, że tak źle się czuję, no ale mam kaszel. Dobra. Trening będzie zakończony. Ja sobie zobaczę <clears throat> na lepszy poziom. 26 już ma gość. Ja nie mogę. Czekaj, co? Wikator. Serwer powstał o 8? <clears throat> Czyli jednak 3 godziny temu. Aha. Dobra. <clears throat> O, marco.
Widzę, że dużo youtuberów już gra, a jeszcze Nilset. Poczekajcie. O. Jednak też gra. Jezu, ile tych youtuberów gra na tym nowym serwerze. Ech. Dobra. Ja myślę, że... Poczekajcie. O Boże, nie mam przyjaciół. O mój Boże. Dobra, pójdę do jakiejś drużyny. Tutaj. Wpisowy 1000 monet. I 10. poziom. Nie. No wiem, mógłbym mieć rozwój, ale tak szybko, no nie zarobię tych monet jakby. Kosak. Ile mi... Wpisowe 500 monet. Aha. Do tej drużyny mógłbym dojść, naprawdę. Ale muszę jeszcze trochę, no wiecie, statystyk sobie ulepszyć. No mógłbym na razie... Nie, ja wiecie, ja będę szukał tylko tych misji, po których... Aha. Super, jeszcze Skype'a muszę wyłączyć. Dobra. Ustawiłem na niedostępny, więc... No, jakby to powiedzieć, ukryty. Tak, chyba tak <laughs> powiem. Ja sobie biorę za najwięcej expa. No dobra, za najwięcej expa będę brał. Przynajmniej trzeci poziom dobijemy. Yeah. Dobra. Pierwszy trening ukończony, punkty umiejętności. Dobra. To możemy sobie sprzedać i dostajemy też achievementa chyba, tak. A mój Boże. W ogóle to... Tylko... O, towarzysza możemy dostać, to jest dobre. Aha, jeszcze nie mamy. Czekaj. Aha, dobra. Tylko na wspomagacze już możemy dostać? A, czyli nie. A nie, na kariera bohatera coś tam jest na wspomagaczu. A, coś to. O, coś to. O, uzupełnij energię. Mhm. Czyli za jedno, jakby chcemy kupić 50 energii, to zamiast tego dostaniemy 80. Dobra. O, no to też jest ciekawe.
Właśnie, liga! Aha, nie możemy. O tak. <laughs> Zapomniałem. Damy sobie w to. Mamy trzeci poziom, to jest dobrze. Mamy nowy przedmiot, czy lepszy? Taki sam, ale myślę, że nawet staty mi wyrównuje, więc wezmę. Tu nic, tu nic. No dobra, wezmę to za 5. Dobrze, wiecie co, moi widzowie? Ja myślę, że zrobię własną drużynę od razu, jak nazbieram 500 monet i no... Albo poczekajcie, no mogę też do jakiejś drużyny dojść, ale czy mnie zaproszą? Na przykład Global Elite? No. 50 panek. Oj niestety, oj niestety. Wszyscy chcą. Dobra, pokaż drużynę, a może tu? No też. Dobra. Ja jakby co kończę ten właśnie krótki odcinek. To był wstęp do HeroZero PL16. Kurde, pomyliło mi się z 14. No i jakby to powiedzieć, widzimy się jutro. Tak, będą codzienne odcinki z tej serii, więc możecie właśnie komentować. No i jutro będzie nowy odcinek. Po co ja powiedziałem komentować? Czasami jakieś bezsensowne rzeczy, naprawdę <laughs> mówię. Ale dobrze. Jeśli odcinek wam się spodobał, to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, no i cześć!